Nie wiem, co z perspektywy czasu powiedzieliby o naszej szkole, o siedemdziesięciolatce Liceum Ogólnokształcącym dla Dorosłych nasi absolwenci. Ja spędziłam tam trzydzieści lat. Rozpoczynałam mając lat dwadzieścia dziewięć i zakończyłam odchodząc na emeryturę. Ale ja chciałam powiedzieć, że nasza szkoła to szkoła życia. To szkoła wspaniała, w której pracowali wspaniali ludzie i do której chodzili uczniowie, którym trzeba było pomagać. To była szkoła życia, szkoła życia zarówno dla uczniów, jak i dla nauczycieli. Uczniowie oczywiście zdobywali średnie wykształcenie, a nauczyciele uczyli się pokory, pochylali się nad tymi, który, którzy błądzą, nad tymi, którym trzeba było pomóc, trzeba było podać rękę. I takie właśnie przez całe moje trzydziestoletnie życie zawodowe w tej szkole było życie, zarówno życie nauczyciela, jak i dyrektora. Wszyscy nauczyciele uczący w tej szkole to byli nauczyciele wielkiego serca, kochający uczniów, wspierający, wspomagający. I taka szkoła jest do dzisiaj. Odchodząc na emeryturę w roku dwa tysiące szesnastym również wychowałam sobie, podobnie jak i pani dyrektor Rokicka mnie, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym wychowałam sobie wspaniałą osobę, panią Anię Kulczyk, która przyszła do nas jako pedagog i oczywiście pochylała się, wspierała, kochała uczniów. I ja, odchodząc na emeryturę, powiedziałam, jedyną osobą, która może zostać dyrektorem w tej szkole, może czuwać nad tą szkołą, jest pani Ania Kulczyk. Chciałabym dzisiaj bardzo serdecznie podziękować wszystkim moim koleżankom, kolegom, z którymi pracowałam, za fantastyczną atmosferę, za to, że zawsze byliśmy razem, że się wspieraliśmy we wszystkich problemach uczniowskich i pokazywaliśmy uczniom, że najważniejsza jest miłość między ludźmi, najważniejsze jest wsparcie, które zawsze i uczniowie otrzymywali, i nauczyciele uczący w tej szkole. Cieszę się, że przeżyłam jubileusz pięćdziesięciolecia tej szkoły, sześćdziesięciolecia tej szkoły, no i oczywiście w tym roku siedemdziesięciolecia. Dziękuję za to wszystkim wspaniałym absolwentom, bo mamy takich bardzo wielu, dziesiątkom, być może, że i setkom uczniów, którzy przewinęli się w moim zawodowym życiu. Jestem dumna, jestem szczęśliwa i spełniona, że uczyłam właśnie w Liceum Ogólnokształcącym dla, dla Dorosłych. Gdybym miała jeszcze raz wybierać szkołę, wybrałabym na pewno tę szkołę, ponieważ ją ukochałam za wszystko, co tam się działo, co się dzieje i zapewne, co dziać się będzie już po moim odejściu.